To mnie zajebał.
O, tu na blisko jest drugi. Przy moim ciele.
Dobra, ja mam 160 sekund odrodzenia.
Na twoim ciele?
Tak.
Ze stacji benzynowej mnie zajebał ten typ znowu.
Na L4, L4 schodzi.
Lutuje mnie.
Leży. Ten co zlutował.
Drugi jest na stacji benzynowej, ze snajperki strzela.
Na dachu jest.
Wiem. Wiem.
Kurwa, gdzie ja jestem? Mapa.
Kurwa, jak mam piknąć do niego teraz?
O Jezu, jestem daleko.
Biegnie on? Czy ty, kto biegnie do ciała?
Opuszczonego supermarketu strzela. O, dostał ktoś.
Do ciała nikt z nas.
Zabiłem jednego.
A kogo? Nie, nie widzisz, kogo zabiłeś.
Nie wiem, nie wiem. Gdzie są te wasze ciała takie?
To jesteś na mnie, na moim ciele. Uważaj, bo on tam z tego supermarketu napierdala.
S18, 17 jest fajna baza do zarajdowania.
Zajebałem mu co lepsze. Biegnę do bazy.
O kurwa, jaka dojebana.
Biegnę do bazy. Mam dwie MP5.
To pewnie moją jedną.
A jedną chuj.
Tak, jedną jego. On tam miał MP5.
Dobra, wszedłem do bazy.
Czyli ten ze snajperki, on cały czas albo tam jest. Ty sobie strzelasz się z nim?
Czekaj, ja do niego wychodzę.
Uważaj, bo on tutaj z daleka bardzo dobrze strzela.
Bardzo dobrze, no, jebane.
Tam boty?
Są. Ała! E! Ładowałem. Co za chuj.
Kurwa, leży. Ja jestem jeszcze czemu ja strzelać nie mogę. Bo ja w ogóle ammo nie mam.
Kucnij, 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 chylił się.
Tak, zjebałem. Ja nie mam powieszonego magazynka, dlatego mi się tak szybko kończy. Ty, to jest otwarte w ogóle.
Rafinerka. Czerwona?
No. Tak jak wczoraj było niebieskie. Kurwa, ile rzeczy.
Nie.
A wziąłeś w ogóle czerwoną kartę?
Aha.
To dobrze. Ale otwarte było.
Otworzyłem jak coś.
Dobra, idę się chować. To tych na dole nawet nie robiliśmy.
To później sobie ich zrobimy na luzie.
Kurwa. No przez to, że już mam prawie pełne kół.
Plecak masz.
Tak. Chodzi mi, że już tyle itemów podniosłem. Muszę sobie powiększony magazynek zrobić do tego koła. Łatwo poszło.
Ja tu masz jeszcze boty, uważaj.
To ile? Ja z 4 czy 5 zabiłem.
Jeszcze z 4 boty.
Serio?
No, może nie 4, ale na pewno ze 3.
Myślałem, że to wszystko.
Dałoby się.
Na górze jest.
Minigun. Brico!
Chuj strzykałek mieli.
O, to potrzebuję na pewno. Przyda się.
O! Ty, w bocie. I to takim, co se przy samej wodzie leżał. No, trop.
No i zajebiście. To rzucaj go od razu.
Tutaj?
No. Tylko daję ci, ja ci pokażę, jak się go rzuca, bo rzucisz go do wody.
To ja wiem, to pod siebie. No to ty czekaj, jak cię spotkam, to ci dam.
O, chodź, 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 chodź.
Gdzie ty jesteś? A to trzymaj.
Patrz, ja ci pokażę, jak czegoś tak na przyszłość. Chodź, patrz. To masz 50-50. Jeśli rzucisz tutaj, to spadnie, a jeśli rzucisz tutaj, też może spaść. To masz 50-50. Ja rzucę to w tym momencie tutaj.
No jak spadnie do wody, to się do wody pójdzie. No.
A masz do nurkowania zestaw?
Albo ona aż na samą wodę poleci.
Mm.
To już nie lepiej to do bazy było rzucić?
No, ale przecież to by tam leżało, leżało w tej bazie, tylko to byśmy tego nie zrzucili.
Nie no, ja zawsze to zrzucałem. To się nie przyda. He. Kręci, kręci. Co mały też ma skrzynkę, to co, mały jest nieopłacalny?
Mały też mam skrzynkę, ale mam nie botów i ogólnie skrzynek.
Ale to chyba i tak, jak nie mamy co robić, to jak mamy iść lutować normalne, to chyba lepiej tamto.
Możemy zrobić, no. Minigun, HLMG. Cztery bronie w sumie.
Paper płody był.
Ja w sumie z lepszych rzeczy to mam miotacz ognia, trochę paliwa. Te korpusy, komponenty.
Ja mam dwa miniguny i jakiegoś bolta tam.
Mam rzemieślnik przemysłowy.
Przerzutnik czy co?
Rzemieślnik.
Nie wiem, co to jest.
Mocuje się do stołu roboczego, aby umożliwić automatyczne wytwarzanie.
Się do stołu się dodaje. No.
Czyli sam będzie tworzył jakieś rzeczy.
O! To by się przydało.
To ujebać, nie wiem po co zatrzymam. W sumie z lepszych rzeczy to było wszystko. <laughs> Pompę wody mam, jeśli chcę, będziemy chcieli wodę sobie zrobić. Tylko musielibyśmy to ciągnąć przez całą mapę.
Ej.
No przecież mamy pod nogami wodę.
Co?
Ale ona nie jest pitna.
No jak nie pitna?
Pitna jest?
No oczywiście, ja cały czas piję stąd.
Aha. Myślałem, że tylko te jeziorka są pitne, te takie gdzie dynie rosną.
Nie, tutaj też normalnie. To pod nogami co mamy, to normalnie pitne.
O, spoko.
Na dumie będzie skrzynka.
Dum to czyli elektrownia.
Kula.
Kula?
Kula.
To się ludzie zlecą.
Będziemy tam pierwsi.
Ja potrzebuję ammo, a my już za bardzo nie mamy. Chciałbym sobie wytworzyć.
To zrób sobie.
No właśnie. Au. Skrzynki się na dole porespiły.
On na górze też. Duży plecak.
Kamera, o, zajebiście.
Zajebiście kamera, no.
Czyli za 35 minut się zrespi. Plus 37 po, plus 8 po w sumie. 8 plus 5, czyli 13 po się zrespi.
Ałach.
Dron.
Minigun. <laughs> Czwarty minigun. Dobra, dawaj wszystko.
Mamy aby drona dla ciebie.
JLR.
Drona, LR-kę, MP5, pancerne drzwi kolejne, chyba trzecie.
No Siu. Ja bada padus może babola z moim gangiem.
<laughs> Super tam jest ogrodzone, <laughs> jeden mur.
Dlaczego ten wiatr się tata nie kręci?
Co?
Czemu ten wiatr się nie kręci?
Ja nie wiem.
To znaczy, że jest pod słaby wiatr ustawiony.
No, a to się sam ustawia pod wiatr.
Coś tak czuję, dostaniemy w cipsko. Mam takie przeczucie.
Co on wiezie? Helikoptery?
Co?
Helikoptery wiezie.
No, czołgi?
Ty wczoraj też tak jest?
No tak.
Są ludzie.
Skacz! Ten leży.
Ja leżę. Tam na szczycie, gdzie wczoraj siedziałeś, leżę.
No, raczej strzelam, no ale to też nie ma pewności, nie?
Są boty. Nigdy nie ma pewności. Albo strzelą, albo nie strzelą. Ciemno, ja go nie widzę. Co on za to robił?
No, obieg mnie, debil.
Ty, znowu otwarta czerwone przejście. Ła.
No i dobrze.
Coś się chyba zbugowało.
To zajebiście, ale nie musimy stracić tej karty. No i szmato.
Otwierać już jeszcze nie?
Za chwilę możesz, no.
Powiedz kiedy.
Czekaj, tutaj nic nie ma. Poszedł.
Byłem.
To jeszcze chyba... O, to akurat dynię potrzebowałem, dostałem apteczkę.
Bo lecą, uważaj.
Spokojnie, o mnie się nie martw.
Kurwa, jak tu ciemno. Nie razu mnie nie trafił.
Ej, ej, pali mnie frajer.
Zabiłem tego, co palił. Kurwa, to nic nie widzę. On mi tu pode mną stoi, ja nic nie widzę.
5-1. Ej, szmato.
Pode mną jest jeden, jakby co. Nie żyje, ten palący.
Pod tobą.
Gdzieś tu przy mnie był. To chyba był ten palący, on poszedł do ciebie. Nie! Z pompą jest. Kurwa, nie widzę. Leży. Oła! Prosto w ogień wszedł.
16 HP.
W ogóle mam coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie widziałem.
Co?
Już się pokazuję.
CK, Thompson.
Taka. Nie najgorzej. No jak się do Helki w ogóle uwalił.
Co tak myślisz?
Podałem paliwo, wiesz?
Myślałem, że jakiś lag albo coś. Co jaka baza drewniana.
Dobra baza, o co ci chodzi.
Kopułę machamy na szybko?
Możemy.
5 minut temu się zrespiłem. O ile nikogo nie było.
Jak to strzelam? O, dron biegnie.
5 rurek. Nie, rurek dawaj.
Ale już ma dwa drony.